Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś jakie nadzieje ma ta osoba w stosunku do Ciebie? Pomyślcie sobie o tej konkretnej osobie. Dzisiaj skorzystamy z talii Star Tarot, Tarot Gilded Mini, no i te, które były do tej pory, także pozostałe już znacie. Chciałam bardzo Wam podziękować za to, że jesteście, za to, że komentujecie, za to, że lajkujecie i bardzo Was serdecznie zachęcam również do subskrypcji i do naciśnięcia dzwoneczka, gdzie będą w ten sposób przypływać do Was informacje o najnowszych filmach. Dobrze, oczyszczam karty. Dziś będzie zadanie, także nie mówię jeszcze, czego będzie dotyczyło <clears throat> i jak będzie skonstruowane. Na koniec będzie również możliwość wyboru jednej z trzech wybranych przeze mnie kart. Także zapraszam do uczestnictwa do końca. Dobrze, i co tu jeszcze, co tu jeszcze? A, no dobrze. I już mam dla Was promocję naprawdę tylko i wyłącznie dla Was, dla trzech pierwszych osób. Tym się nie zrażajcie, to jest przyszczypany od robienia biżutków palec, także on sobie tutaj <laughs> jakiś czas jeszcze z nami, to znaczy ten paplosek, co ma pupkę i nosek, z nami jeszcze będzie. A ja mówię o bransoletce, która składa się z granatów i z kryształu górskiego. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda opakowanie. I mamy tutaj poduszeczkę również z wmontowaną etykietką. Wszystko jest ręcznie robione. Tutaj jest handmade. Tutaj mamy również informację. Do tego dołączam liścik, w którym jest opis właśnie działania tych kamieni. No i w tym przypadku będzie opis działania granatów, które chronią od zła, plotek, odbijają negatywną energię, są również kamieniami odwagi i motywacji. Również rozbudzają pasję życia, chęć życia taką. A tutaj mamy taką piękną płytkę z kryształu górskiego. Kryształ górski również pełni funkcję ochronną, pozwala, pomaga być obiektywnym w różnych sytuacjach, nadaje taką aurę sensu życia. No i oczywiście chroni i odbija negatywną energię. No, także zachęcam Was do zakupu. Te poduszeczki też sama robię. <laughs> Etykietki też sama robię, także wszystko jest zrobione przeze mnie ręcznie z moją dobrą energią dla Was. I pierwsze trzy osoby, które dziś pod filmem napiszą hasło lustro obfitości, mogą zakupić tą bransoletkę za cenę naprawdę wyjątkowo niską, ponieważ normalna cena wynosi 135 zł. Wszystkie produkty, które są w tej chwili na stronie Gaia Art Bijou, są obniżone o 25%, więc normalna cena aktualnie jeszcze 2 dni jest 101 zł. A dla Was ta cena dla trzech pierwszych osób, które napiszą pod filmem hasło lustro obfitości z opakowaniem, ze wszystkimi tymi dodatkami, woreczkiem do przechowywania, ściereczką do czyszczenia, opisem kamieni oraz być może z gratisikiem i pięknie zapakowanym, tak jak możecie to zobaczyć w zakładce społeczność. Całość dla Was, dla trzech pierwszych osób, 69 zł plus koszty wysyłki. Także ta jest zrobiona. Dwie pozostałe zrobię w momencie, kiedy dokonacie zakupu. W związku z czym możecie podać również w momencie, kiedy się zdecydujecie, długość obwodu nadgarstka, dlatego że mogę wtedy dodać jedno kółeczko więcej bądź mniej. No, także serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście właśnie się zastanowili, zdecydowali, bo to jest super prezent na święta i myślę, że no taki niebanalny i oryginalny. No, aha, no i zapomniałam dodać <laughs> najważniejszej rzeczy, że oczywiście te trzy osoby, które zdecydują się na zakup, dostaną ode mnie również w pakiecie wróżbę, tą, którą zawsze do tej pory w ostatnich filmach praktykowaliśmy, czyli taką trochę dłuższą odpowiedź, tak lub nie, z uzasadnieniem od kart. Więc jest tutaj pakiet naprawdę z czymś dobrym dla każdego. Serdecznie Was zapraszam. Kto pierwszy, ten lepszy. Przypominam hasło lustro obfitości. No i myślę, że korespondencję dalszą poprowadzimy na mailu, czyli tarotartystyczny@gmail.com. No, tutaj, tak, tarotartystyczny@gmail.com. Dobrze, a teraz przechodzę do czytania.
A, zapomniałabym jeszcze o tym, że w trakcie będzie również przekaz dla jubilatów, czyli dla osób, które mają w dniu dzisiejszym jakieś święto rocznicowe, czyli urodziny bądź inną ważną rocznicę, więc będzie również przekaz dla Was. No a teraz pomyślcie sobie o tej konkretnej osobie, o którą chcecie zapytać nasze karty, żeby się dowiedzieć, jakie nadzieje ma ta osoba wobec Ciebie. Pomyśl sobie o tej osobie, weź głęboki oddech. No i się zastanowimy, jakie nadzieje ma ta osoba w stosunku do Ciebie. Energia ogólna już nam tutaj się pokazała. Dobrze. No i zrobimy dzisiaj trochę przewrotnie. Jakie nadzieje ma ta osoba wobec Ciebie, też energia ogólna, i jakie nadzieje masz Ty wobec tej osoby. Także gdzieś tam w podświadomości, żebyś nie przeoczył, przeoczyła, że jednak masz takie, a nie inne podejście. <clears throat> Dobrze. No to zobaczmy. Energia ogólna. Energia ogólna nadziei tej osoby to jest mag. No słuchajcie, tutaj się wszystko może zdarzyć. Ta osoba rozpętała swoje nadzieje, rozhuśtała swoje nadzieje i ma nadzieje dotyczące każdego obszaru waszego życia. Mało tego, ta osoba ma nadzieję również, że wpłynie na ciebie, tak? Wywrze na tobie takie wrażenie jak mag. No a w takim razie zobaczmy tak bardziej dokładnie już, co tutaj się dzieje. 8 mieczy. 8 mieczy, no to tak, ta osoba jednocześnie ma takie wielkie, rozbuchane nadzieje, ale z drugiej strony się trochę boi, wiecie. I chętnie by się schowała, więc pewnie dlatego do tej pory nie znasz tych nadziei, nie jesteś przekonana. A co jest z twojej strony? 7 mieczy, no proszę bardzo, jeszcze lepiej. <laughs> Albo może bym, znaczy lepiej dlatego, że w dół, tak? Mamy tutaj sytuację, w której ty troszeczkę chyba za bardzo próbujesz i, że tak powiem, przestrzeliłaś w kwestiach wpływu na tą osobę. Czy przestrzeliłeś, tak? Tak kombinowałeś, tak kombinowałaś, że ta osoba mimo szczerych chęci, które są jakby przyświecają jej, to ta osoba czuje, że jednak coś, jakaś manipulacja ma miejsce i trochę tutaj Nie bardzo się czuje w tym wszystkim. I tak powiedziałabym, okopuje się mimo swojej mądrości i intelektu, no to samo wewnętrzne czucie mówi, żeby jednak troszeczkę powściągnąć to, co ma dla ciebie i zaczekać, dlatego że ty tutaj niby tak, a tak, no tutaj niby dwa miecze, tu niby jeden, ale wbity w wodę, nie do końca wiadomo, co tam się dzieje. Pod spodem, pod powierzchnią wody masz jeszcze cztery miecze, więc w związku z tym nie wiadomo, czy to chcesz wziąć, czy to chcesz zostawić, czy ty to przed kimś ukrywasz, no ale powiem szczerze, to widać i ty też widzisz, bo tutaj jest twoje odbicie, więc ty też widzisz i być może to jest twoja taka ciemniejsza strona, którą ta osoba wyczuwa, ponieważ no, ma bardzo, bardzo wyczuloną intuicję. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co z tego wynika, co przechodzi do przeszłości, jeśli chodzi o nadzieję tej osoby. Sprawiedliwość. No, ta osoba chciała podejść do ciebie w sposób sprawiedliwy, chciała podejść w sposób otwarty i również taki, który opierał się na doświadczeniach tej osoby z przeszłości, mocy i no, takim wyrównaniu energii maga i energii sprawiedliwości. Mamy tutaj jedynkę, a tutaj mamy jedenastkę, więc no, również progres. Ale mimo wszystko tutaj ty sama sobie stoisz na drodze. Zobaczmy, jakie ma nadzieje od strony emocjonalnej. As buław. As buław, czyli no, silny, nowy początek, pełen ognia, pełen działania, pełen dalszego rozwoju, no i pełen erotyzmu, który wywodzi się z emocji, tak? Z emocji, nie z duchowości, a z uczuciowości, więc no, wygląda to bardzo ciekawie. A jakie ma nadzieje od strony fizyczności tym razem? Od strony fizyczności, no, diabeł, no to mag nic dziwnego, że ma takie nadzieje, bo ma też no, wyobraźnię, tak? Także mimo tego, że się boi, to jego wewnętrzne podejście do was, do waszej relacji, do ciebie nie jest, <laughs> powiedziałabym, takie dziewicze. <laughs> No, więc, a może jest dziewicze, tylko że pełne wyobrażeń i wyobraźni. Na pewno jest tutaj w sprawach fizyczności bardzo dużo ognia, no ale trzeba uważać, żeby się w to nie za bardzo zaplątać, tak? Zaplątać.
Dobrze, a w takim razie jakie ma nadzieje od strony intelektualnej? 10 pentakli. No, ta osoba ewidentnie idzie po bandzie, wie co chce, wie czego chce i się nie cacka. <laughs> 10 pentakli ma tutaj za zadanie od strony intelektualnej pokazać Ci wspaniały, szczęśliwy związek, który będzie no tutaj waszym celem. Tutaj jest klucz do tego domu, tutaj są dzieci, owoce, kwiaty, radość, serce, wspaniała pogoda, spełnienie marzeń. No także tak, ta osoba takie nadzieje ma w stosunku do Ciebie od strony intelektualnej. A jakie ma nadzieje od strony duchowości? Świat. No, pełne otwarcie się na kolejne kroki, etapy życia, pełne zrozumienie duchowości wszechświata, energii wszechświata, przyjmowanie tej energii wspólne po to, żeby dalej przechodzić z etapu na etap życiowego rozwoju. No, także i tutaj i gniazdko, i mamy piękne, nieśmiertelne, może nie tyle nieśmiertelne, co długowieczne, szczęśliwe żółwie, drzewo życia, motyle, które oczywiście powstały po przejściu do następnego etapu, czyli wykluły się z kokonu. No, także nadzieje naprawdę dość poważne. <laughs> No, a jakie ma nadzieje od strony materialnej? 6 kielichów, no też spełnienie. Trochę ma nadzieję na to, że porozmawiasz z rodzicami na temat finansów. <laughs> 6 kielichów to jest powrót do szczęścia domowego ogniska. Albo że stworzycie takie domowe ognisko pełne bogactwa i obfitości. To ty wiesz lepiej. No ale na pewno jest tutaj magia kolorów, wszystkie kolory w formie bajkowej. No, ale cóż, nadzieje to nadzieje, można marzyć o wszystkim. <laughs> Jaka jest rada dla ciebie? Zobaczmy, jaka jest rada dla ciebie. No, przyspiesz, przyspiesz, pokaż się i nie wstrzymuj koni, tak? W tym przypadku mam takie poczucie, że złap te lejce i działaj, pokieruj się równowagą z jednej strony, z drugiej strony energią serca, czakry serca i Mamy tutaj piękne konie, które mają przeróżne możliwości, mogą ponieść. Także zrównoważ poprzez swoje działanie zarówno te jaśniejsze, jak i te trudniejsze sytuacje i sprawy i ruszaj do przodu w wierze, że jesteś prowadzona. Mamy tutaj również 4 buławy, ja to tak widzę, czyli takie też energie, które przyświecają Ci, dając poczucie bezpieczeństwa i są również po takim, odbierają energię wszechświata. Jesteś prowadzona i możesz działać, tylko pamiętaj, że musisz jedno z drugim zgrać. No. Dobrze, a w takim razie zobaczmy, co na to powiedzą nam te karty. Dziękuję oczywiście osobom, które pamiętają, żeby mi przypomnieć. No, słońce i gwiazdy. No nie zapominaj, że one istnieją. Zobaczcie, jak one ładnie tutaj ze sobą współgrają, te karty. Tutaj takie piękne gwiazdy i tu gwiazdy. Czyli jednym słowem, no spójrz w tę nadzieję tej osoby, nie tylko pozwalaj jemu czy jej mieć tę nadzieję. I przestań już tutaj coś tam gmerać w tej podwodnej, nie do końca oczywistej sytuacji, która jest właściwie, mam poczucie, niepotrzebna. To, co jest na zewnątrz, jest zdecydowanie piękniejsze niż tam jakieś rozgrywki, które i tak widać. I ty widzisz tak właściwie nie do końca jasno i wszyscy inni to widzą. No. Dobra. No a w takim razie zobaczmy, co nam podpowie nasz wspierający nas wszechświat. Ach, przecież dobrze, dobrze. Dziękuję Wam, dziękuję za podpowiedź. No, zapomniałabym. Odpocznij, będzie szybciej. O, ja tutaj na tych 7 mieczach to powiem. Położę. Odpocznij. No, będzie szybciej. Już tam nie mąć tej wody. No, chciałabym powiedzieć przysłowie. Po co <laughs> kwi mis aqua turbant. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam, ale po co tę wodę mącisz? <laughs> No, niepotrzebnie. Odpocznij, będzie szybciej. <laughs> Dobrze. I teraz no. Zobaczmy.
Poprzez modlitwę i medytację kreuję efekt, właśnie efekt fali na wodzie, która przynosi pokój we wszechświecie. Każde małe działanie, które jest właśnie podniesieniem wibracji, uśmiechem, szczerością, czystym spojrzeniem w oczy, radością, powoduje efekt taki właśnie w tej fali, która roznosi się dalej, dalej, dalej i w ten sposób poprawia się, zwiększa się szansa na pokój i spokój we wszechświecie, na świecie i we wszechświecie. No, także działamy, kochani, działamy. Dobrze, a co na to nasz przewodnik duchowy? Zobaczmy, który przewodnik duchowy dzisiaj doda coś do naszego przekazu. Mamy druida. Druid. <laughs> No. Utrzymaj swoją przestrzeń, albo też pokaż, gdzie jesteś. Ja to tak odczuwam tym razem. Mamy tą sytuację, w której ktoś zarówno jest i broni swojej przestrzeni, ale również pokazuje, gdzie jest. No. I tu, gdzie jest, czuje się świetnie. I czuje się również potrzebny, spełniony i patrzy w przeszłość w poczuciu, że ten kryształ świecący wskaże być może komuś drogę. No. I jego doświadczenia. Dobrze. <laughs> A w takim razie zobaczmy. Tutaj, o, dobra, dobra, dobra. O. Okej, nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. O, tak zrobię. No, a w takim razie zobaczmy, co my tu mamy, jeśli chodzi o pomoc samemu sobie. Pomoc samemu sobie. No, podwójna asekuracja znowu. Znowu coś jest na rzeczy. No, masz prawo zmienić swój punkt widzenia, zmienić zdanie. No. Masz prawo przemyśleć coś i zmienić zdanie. No. Tak jak my się zmieniamy, tak i nasze zdanie może się zmienić. Proste? No. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, przypominam jeszcze raz hasło. Lustro obfitości. Dobrze. Do zakupu tej bransoletki za 69 zł z tych granatów kryształu górskiego wraz z wróżbą, którą Postawię pod filmem również, tak jak poprzednie, tak, nie i rozszerzenie. No dobrze. Dobrze, a teraz przekaz dla jubilatów. Zobaczmy, kto z Was ma dzisiaj święto. Może kto ma takie święto, to proszę, żeby napisał pod spodem. Fajnie by było również otrzymać potwierdzenie, że są takie osoby. To czytanie jest dla Ciebie, jeżeli w danym momencie masz to święto i jednocześnie trafiłeś na ten film, ponieważ, czy trafiłaś na ten film, ponieważ nasze czytania są bezterminowe. Także kiedy trafiasz na dany film, to oznacza, że miałeś na niego trafić i miałaś na niego trafić. <laughs> Dobrze, i jaki jest przekaz? Tygrysie oko. Pewność siebie dzięki zaufaniu Bogu. Wierz w siebie przez wiarę w Boga, działającego poprzez ciebie. Przez ciebie. Przez jest podkreślone. Każdy ma inną energię, którą czuje, że przez niego działa i ta energia właśnie daje poczucie, czy to wszechświata, czy innych sił i mocy. Także uwierz w siebie dzięki zaufaniu w tą właśnie, zaufaniu tej właśnie sile. I możesz uwierzyć, że to, co robisz, jeżeli robisz w dobrej wierze, to jest to właśnie coś, co ma ci dać większe poczucie własnej wartości i wiarę w siebie. No. Tygrysie oko. Kamień, tygrysie oko. No, a ja tu mam nawet taki. Zobaczcie, tygrysie oko. Proszę bardzo. No. Może ktoś by chciał jakiś biżutek z tygrysiego oka. Może do mnie napisać, coś zaproponuję. No, bo mam różne. <laughs> Oczywiście na stronie www.GaiaArtBijou możecie zobaczyć, jakie tam są. Zachęcam. Dobrze, no a teraz zobaczmy, kochani, zobaczmy, jakie będziemy mieć tutaj do wyboru rady, które będziecie sami wybierać. Jedna, dwie lub trzy i jedna i dwie i trzy. Być może wybierzecie kilka.
Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Dobrze, czekajcie, czekajcie, jeszcze nie wybierajcie, bo jeszcze przecież te. Ok. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Wybierzcie, który zestaw do Was w tej chwili najbardziej przemawia, który Was przyciąga, który coś Wam ma do powiedzenia i już nie może wytrzymać. <laughs> No i czytamy. Zestaw numer 1. Rada. 7 pentakli. No, wszystko już dojrzało elegancko, jeszcze nie spada, więc jeszcze trochę cierpliwości musisz wykazać i być może no, jeszcze trzeba się wspiąć ostatecznie po drabinie sukcesu, ale masz za sobą naprawdę obfitość, na którą czekałaś, czekałeś i na którą długo pracowałeś. Dobrze, dobra wiadomość i równowaga. Miłość nie jest zawsze o tym, że zgadzacie się ze sobą dla samego zgadzania się. Wspaniała relacja to taka, w której zarówno się wspieracie, jak i dajecie sobie wyzwania i pokonujecie razem te wyzwania. No. Dobrze. Zestaw numer 2. Zestaw numer 2, 9 pentakli. Jaka piękna, wspaniała kobieta w poczuciu bezpieczeństwa, w poczuciu spełnienia, w poczuciu, że wszystko jest dobrze. No, ja na tą kartę mówię wesoła wdówka. No, oczywiście jest to trochę takie przenośnia, dlatego że no, trudno być wesołą i jednocześnie wdówką, ale oczywiście no, czasami tak bywa, że przeszło się jakieś trudne historie w życiu i można dalej korzystać z życia i czuć się w tym życiu naprawdę dobrze. Także taka jest rada dla Ciebie. Zauważ pozytywy, które są w Twoim życiu, bo jest ich bardzo dużo. No, o krok od 10 pentakli, czyli od spełnienia. No i rada od tych kart. No, tylko czas pokaże, czy umiesz poszukać tych pozytywów. No, tylko czas pokaże.
No, dobrze. I zestaw numer 3. Zobaczmy. O, tutaj 5 mieczy. Tutaj znowu miecze. No i co? I rada mówi, przemyśl to jeszcze raz. Przemyśl to jeszcze raz. Tutaj 4 miecze pod wodą, tutaj 7 mieczy, 5 mieczy, a tylko jeden właściwie robi wrażenie takiego, który w ogóle działa. <laughs> Resztę schowałaś pod pachę, trzymasz i tak naprawdę trochę to wygląda tak, jakby to nie było do końca zwycięstwo. Więc przemyśl jeszcze raz, bo twoja bratnia dusza jest już gdzieś w okolicach twojej duszy, twojej aury, twojego ducha. Uwierz w to i to się zamanifestuje fizycznie na planie fizyczności, tutaj na ziemi. No i to się trochę gryzie, no. Ja wiem, no spryt i tak dalej, to w ogóle modne teraz jest. No ale żeby nie wylać dziecka z kąpielą, no. <laughs> No. No dobrze. To w takim razie zachęcam Was do obejrzenia w zakładce społeczność całości opakowania, jak może wyglądać prezent, który zakupicie za cenę 69 zł plus koszty wysyłki. No i serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.